Hej, cześć, tutaj Tomek z warsztatu Ostrzenia Noży w Krakowie. Ogłaszam, że startuje kolejna edycja Rok Ostrych Noży dwa tysiące dwudziesty czwarty. <laughs> Jak co roku będziemy ostrzyć z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Będziemy ostrzyć wasze noże. Osoba, która wylicytuje nasz Rok Ostrych Noży, będzie miała ostre noże przez cały rok. <laughs> Dobra. Akcja jest taka sama jak co roku, tak w telegraficznym skrócie. Na czym to polega? trzydzieści noży miesięcznie max możemy dla Was naostrzyć. Nożyki będą ostrzone na maszynkach wolnoobrotowych, ee, chłodzonych wodą marki Tormek. Takie te tutaj, o, jakby ktoś nie wiedział, to takie te klonkry. Kurde. Ta chyba cięższa była niż te poprzednie. Hmm, jakie noże się nadają do takiego ostrzenia? Już pokazuję. Taki nóż, taki nóż możemy naostrzyć i taki, taki nóż też możemy naostrzyć. Taki, taki nóż też możemy naostrzyć. <clears throat> Taki nóż też się nadaje do tego. Taki nóż również nadaje się do tego ostrzenia. Taki nóż też możemy naostrzyć. Taki nóż też się nadaje. Taki nóż również, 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 również taki nóż możemy naostrzyć na naszym tym ostrzeniu. Takie noże również możemy naostrzyć w tej wersji ostrzenia. Okej, ale nie wszystkie noże jesteśmy w stanie naostrzyć tą techniką. Więc od razu powiem, że na przykład noże jednostronne się do tego nie nadają. Takie jak właśnie yy, taki do sushi jednostronny. Jaki również taki do sushi jednostronny. Ten też się nie nadaje do takiego ostrzenia. U, ten to się też nie nadaje do takiego ostrzenia. Tu jest jakaś renowacja potrzebna. Yy, ten też się nie nadaje do takiego ostrzenia. Chociaż was, wasz tasak się spokojnie nada, ale ten nie. Dobra, jeszcze tylko ten, ten, ten też się nie nadaje. A taki? Troszkę długi, ale też się nada. Wygrywając aukcję na rok ostrych noży, będziemy ostrzyć właśnie takie wasze noże. Czyli te ze szlifem dwustronnym, czyli te zwykłe, kuchenne, te ze szlifem jednostronnym, to jest troszkę więcej roboty i nie dalibyśmy rady, jakbyście nam po trzydzieści noży takich przysyłali miesięcznie. Więc te zwykłe nożyki, maks trzydzieści, trzydzieści miesięcznie, to jest trzysta sześćdziesiąt noży na cały rok. To jest kupa, no to jest prawie nóż, jeden nóż dziennie. <laughs> E, oczywiście noże będą ostrzone na terenie tutaj naszego wspaniałego warsztatu, więc jak ktoś będzie spoza Krakowa, to może do nas podesłać te nożyki, jak najbardziej, nie ma żadnego problemu. Tylko wtedy koszt przesyłki będzie po stronie tego przesyłającego. No. Zapraszam do licytowania, czekamy na wasze nożyki. Link do aukcji jak zwykle gdzieś tam na dole w opisie. Mam nadzieję, że pobijemy rekord z poprzedniego roku. Po, w poprzednim roku było już, przebiliśmy pułap tysiąca złotych. <laughs> A, jeszcze tylko tak powiem, że jeszcze w tym roku rozwinęliśmy się na tyle, że jeszcze jedna pójdzie aukcja, ale to Opowiem o tym w innym filmiku. <laughs> Do zobaczenia. To tyle. To tyle, co miałem, powiedziałem i zapraszam do licytowania.